Hej, hej, nowy dzień, nowa ja, znaczy się stara ja, a nowy dzień. E, właśnie podjechałam do centrum rehabilitacji na zabiegi. Odkleją mi te taśmy. No i co? I zaczynamy zabiegi. Jeszcze dzisiaj podpytam, czy też byłaby możliwość skorzystania z innych, bo czytałam, że i laser, i pole magnetyczne w moim przypadku też może być, także podpytam i zobaczymy, czy się dzisiaj skończy na trzech, czy dojdą kolejne. Także ruszam. I ja już wróciłam do domu po zabiegach. Yy, najpierw Solux był lampa. W ogóle zastanawiam się, czy sobie mm, nie kupić takiej lampy i, i w domu używać, ale nie wiem. Mm, muszę poczytać, yy, jaką ewentualnie, bo przedział cenowy jest od stu złotych wzwyż. Yy, także zobaczę. Może kupię, chyba że gdzieś można wypożyczyć, też muszę posprawdzać. No to tak, Solux, później elektrostymulacja, której tak się troszeczkę obawiałam, bo naczytałam się, że może zaszkodzić. Ale z drugiej strony tak sobie pomyślałam, na izbie przyjęć badał mnie, tłumaczył mi wszystko ordynator neurologii. Podobno, jak się później dowiedziałam i wyczytałam, bardzo dobry specjalista, który właśnie on mi to zalecił, więc no, komuś muszę zaufać, także ufam jemu, że te elektro-, elektrostymulacje w moim przypadku pomogą. No i na koniec masaż. Pytałam o, o te dodatkowe zabiegi, które wyczytałam, że mogłabym też je mieć, czyli o laser i pole magnetyczne. No to laser powiedzieli, że tak jak najbardziej, pole magnetyczne bez sensu, nie warto. Także jeszcze ten laser, czyli dzisiaj cztery. No i co, i zaraz się biorę za ćwiczenie mojej buźki. Yy, za ćwiczonka. Może tutaj sobie też poćwiczymy. Yy. No i co? I biorę się za obiadek. I tyle, no. Jutro powtórka. Pytał się pan masażysta, czy jest poprawa. No niestety ja jej nie widzę. A już bym chciała, żeby coś się zadziało. Najgorsze to oko. Niedomykająca się powieka po nocy, z ropa. Wiecznie załzawione, wiecznie łzy lecą, szczypie czerwone. Chyba zacznę zaklejać na noc.
No i tyle. Zabieram się za, za coś, za porządki, za gotowanie, żeby nie myśleć, żeby za czymś zająć głowę. I kolejny dzień zleci, piąty już, w środę będzie tydzień. Tak się. Tak. Także pa, pa.